Jak powszechnie wiadomo, mężczyźni mają idealną cerę, ale nawet nam może się przydarzyć pryszczyk czy dwa. Dzisiaj pokażę Wam, jak je usunąć w postprodukcji w DaVinci Resolve. Aby usunąć te niedoskonałości skóry, skorzystamy z Patch Replacer. Patch Replacer jest jednym z pluginów dostępnych na zakładce Kolor. Natomiast ja już mam tutaj kolor zrobiony i nie chciałbym dodawać kolejnych nodów, kombinować tutaj, tworzyć coś wymyślnego. Dlatego zrobimy wszystko w zakładce Fusion. Pozwoli to nam zachować dużo większy porządek w projekcie. Nie bój się, Fusion wcale nie jest taki skomplikowany. Domyślnie Fusion odpala się w dwóch oknach, ciężko się w ten sposób pracuje, dlatego w prawym górnym rogu mam coś takiego, klikam i mam jedno okno. Chciałbym usunąć tą niedoskonałość. Jednakże jeżeli sobie tutaj przewiniemy trochę, to zobaczcie, że ja się ruszam i razem ze mną rusza się ten pryszczyk, w związku z czym muszę go strakować. Tworzę więc nowego noda o nazwie Tracker. Tracker pozwala na dodawanie punktów śledzących, które następnie będą śledzić każdy obiekt, który się pod nimi znajduje. Domyślnie dodaje się IntelliTracker. Nie chcę Ci tłumaczyć, jak działa IntelliTracker. Bardzo często działa gorzej niż zwykłe ręczne punkty, dlatego w tym wypadku go sobie usuniemy. Najpierw musimy jednak dodać zwykłe punkty. Raz, dwa. Dlaczego dodałem dwa? Ponieważ te niedoskonałości skóry, które chcę usunąć, są aż dwie. Bierzemy sobie punkcik numer 2 i ustawiam tracker na mojej niedoskonałości skóry. Przybliżę sobie troszeczkę. Każdy tracker składa się z dwóch prostokątów, małego i dużego. Mały prostokąt, który jest w środku, jest odpowiedzialny za zaznaczenie elementu, który będzie trackowany, czyli w tym przypadku moja niedoskonałość skóry. Pomniejszam więc ten tracker tak, żeby była zaznaczona tylko ta niedoskonałość. Tracker będzie się starał cały czas utrzymywać w środku ten element, więc jeżeli przejdziemy do następnej klatki, to on spróbuje podążyć za moją niedoskonałością. Żeby to zrobić, musi przeanalizować wszystko to, co jest dookoła, żeby zobaczyć, w którą stronę ten element się poruszył. I obszar tych poszukiwań to jest ten duży prostokąt. Jeżeli będzie za mały i na przykład ten element wyjdzie poza ten obszar, to tracker się po prostu zgubi. Nie będzie w stanie w tym obszarze znaleźć elementu, który miał być trackowany. I w takiej sytuacji należy powiększyć obszar poszukiwań. Natomiast jeżeli ten obszar poszukiwań byłby bardzo duży, to może się okazać tak, że w tym obszarze znajdą się dwa bardzo podobne do siebie elementy i mój tracker również może się zgubić i przeskoczyć na tą niedoskonałość zamiast tej. W związku z czym mój tracking będzie do wyrzucenia, ponieważ ja chciałem wyśledzić ten element, a przeskoczyło mi to w międzyczasie na ten. Żeby tego unikać, trzeba odpowiednio ustalić wielkość tego obszaru poszukiwań, tak żeby jak najbardziej ułatwić pracę programowi. Ustawię sobie tracker na tą niedoskonałość skóry I obszar poszukiwań ustawię w taki sposób, żeby dać tutaj dość dużo w górę, dół ruchu, ponieważ ten punkt się głównie góra-dół porusza, w lewo, w prawo dużo mniej, tak żeby nie łapać tego drugiego elementu. No i od razu wezmę sobie drugi punkcik, pomniejszam go i jeszcze obszar poszukiwań ustawię mniej więcej tak. Upewniam się, że oba punkty mam tutaj zaznaczone, no i włączam tracking w obie strony. Ok, szybko poszło. Zobaczmy, czy w żadnym momencie mi się jakoś te punkty nie gubią. Wydaje mi się, że dobrze się wszystko ładnie strakowało. Czasami, kiedy punkt nie jest strakowany idealnie, warto wskoczyć po prostu na ten pojedynczy tracker. Wyłączę sobie wtedy drugi, czyli trzeci jest mi teraz niepotrzebny, tylko drugi. I powiedzmy, że na następnej klatce się zgubił, to mogę troszeczkę na przykład powiększyć obszar poszukiwań, no i przeskoczyć jedną klatkę do przodu. Ok. No i w ten sposób mój tracking się lekko poprawił. Klikam lewy górny róg, klikam fit, żeby zobaczyć cały obrazek. Zobaczmy, wszystko wygląda dobrze. Ok, teraz zajmiemy się samym usuwaniem niedoskonałości. W tym celu tworzę nowego noda, patch replacer. I ten node działa w taki sposób, że mamy jeden obszar, z którego jest kopiowana zawartość i drugi obszar, na który jest ta łatka wklejana. Ustawmy go sobie poprawnie na tą pierwszą niedoskonałość. Hop. I mniej więcej tutaj. Dobra. W inspektorze mogę sobie kliknąć tutaj hide, żeby zobaczyć efekt i wygląda to moim zdaniem nieźle. I jeszcze na wszelki wypadek troszeczkę zblurujemy sobie krawędzie, żeby ta łatka była jeszcze bardziej niewidoczna. Ok. Jest super, ale tylko na tej jednej klatce. Jeżeli się zaczniemy poruszać, to zobacz, już widać moją niedoskonałość z powrotem. Musimy więc podpiąć Patch Replacer do odpowiedniego trackera. W tym celu rozwijam sobie tutaj Patch Positions i mam tutaj Source Position oraz Target Position. Jeżeli sobie ponownie pokażę, tutaj klikam Show, mój Patch Replacer, to tutaj mamy Source, a tutaj mamy Target. W tym momencie mój target musi być przypięty idealnie do mojego trackera, no bo on się znajduje tam, gdzie mamy usuwać niedoskonałość. Klikam więc prawym przyciskiem myszy na Target Position, Connect to i mam tutaj opcję trackera. Wybieram sobie tracker 1.2 path. Dlaczego? No bo tak się właśnie nazywał ten punkt trackujący z trackera. Klikam i jest już ładnie przypięta łatka. Ok, pojawił się jednak problem. O ile ta łatka jest dobrze umiejscowiona, to już source niepoprawnie. Powinno być teraz tutaj. Jak się przesuwamy, to zobacz, ta łatka się nie przesuwa. I nie możemy jej podłączyć w ten sam sposób, ponieważ no gdyby była w tym samym miejscu, no to nic by nam to nie dało. Ona musi być z offsetem, musi być przesunięta. Dlatego muszę skorzystać z Expressions. Expressions to jest swego rodzaju język programowania dla Fusion. I oczywiście brzmi to bardzo strasznie, ale wystarczy zrozumieć jedną bardzo prostą funkcję. Klikam sobie prawym przyciskiem myszy na Source Position i wybieram Expressions.
I tutaj mogę pisać moje formuły. Nie muszę oczywiście pisać wszystkiego od zera, mogę się wspomagać. Dlatego w tym momencie odpalę sobie te dwa nody naraz, czyli mam patch replacer i tracker, przytrzymuję Command i zaznaczam sobie tracker. No i zobacz, tracker też mi się tutaj odpalił. Mogę sobie rozwinąć dwa naraz i widzę wszystko naraz. Interesuje mnie teraz punkt numer 2 i jego wartość track center. Tutaj. Wybieram sobie więc moje pole expression, zaznaczę wszystko i usunę. I teraz klikam ten plusik, przeciągam sobie do góry na track center. No i w tym momencie mam to samo, co miałem z pierwszą łatką. Jest idealnie wszystko ustawione w tym samym miejscu, przypięte do trackera. Ja potrzebuję teraz dodać temu offset, czyli chciałbym przesunąć to trochę w lewo, trochę do góry. W tym celu klikam sobie spacja, plus spacja, wpisuję funkcję point, muszę otworzyć nawias i wpisuję teraz współrzędne x, czyli chciałbym na x przesunąć troszeczkę w lewo, czyli z minusem, bo w lewą stronę zmniejsza się x. Wpisuję więc minus 0,01. Teraz przecinek, muszę podać wartość y. Chciałbym delikatnie do góry, może 0,05. Sprawdźmy, 0,005 i zamykam nawias. No, troszeczkę za mało przesunąłem mój tracker. Wchodzę więc z powrotem w Expressions i przesuńmy w lewo na minus 15 setnych, może nawet trochę więcej, minus 18 setnych, to mi się wydaje w porządku. I jeszcze na Y delikatnie może do góry, hop, i mam już ładnie przesunięte. Wybiorę sobie hide, zobaczmy, jak to wygląda. Jeżeli chcemy ukryć te wszystkie dodatkowe rzeczy, to wystarczy, że kliknę sobie na noda Media Output. Zobaczmy, jak to wygląda. Moim zdaniem w porządku. Kliknę Play. No i zupełnie tej łatki nie widać. Pozostało jeszcze powtórzyć wszystko dla drugiego patch replacera. Kliknę sobie więc tutaj Fit, dodam kolejnego noda patch replacer. No i teraz zrobię wszystko troszeczkę szybciej. Wybieram sobie Path Position, Target Position, Connect to, tym razem point numer 3, Position. Trzeba to wszystko trochę zmniejszyć, nawet trochę bardzo. Ok, wydaje mi się, że to już będzie w miarę w porządku. Ustawmy sobie source, będzie troszeczkę w prawo i troszeczkę do góry. Dodajmy jeszcze blur edges. No i wpisuję moją ekspresję dla source position. W tym celu włączę sobie jeszcze trackera, żeby były otwarte dwa okna. Klikam sobie punkt numer 3. No i mam tutaj już rozwinięte track center. Dobrze. Teraz tak, source position, prawym przyciskiem myszy, expressions, usuwam wszystko, co było, klikam plusik, przesuwam sobie na track center. I teraz plus, Point, otwieram nawias, teraz troszeczkę w prawo, czyli 0.02, czyli 2 setne jednostki w prawo i teraz troszeczkę do góry, czyli przecinek 0.01. Zamykam nawias, zobaczmy. No i wydaje mi się, że jest to poprawne ustawienie. Media output. Jak się przyjrzymy, troszeczkę nam tu jeszcze nie działa to. Wejdźmy sobie na Patch Replacer jeszcze raz. Weźmy sobie Hide. I wydaje mi się, że po prostu zblurujemy krawędzie troszeczkę bardziej. Ok, jest nieźle. Na dużym przybliżeniu może zobaczymy, ale jeżeli sobie już oddalimy do 100%, jest ładnie ukryta moja niedoskonałość skóry. Jak widzisz, wymaga to dość dużo czasu. Dla każdego pojedynczego pryszczyka musiałem oddzielnie go strakować, utworzyć oddzielny patch replacer. O ile to jest jedno, dwa ujęcia raz na miesiąc, to nie ma problemu. Można posiedzieć sobie pół godzinki, żeby to zrobić. Natomiast jeżeli robisz filmy w branży beauty, na przykład dla producentów kosmetyków, dla salonu piękności, czy inne jakieś modelingowe tematy, to może się okazać, że takich ujęć do korekcji będziesz mieć bardzo, bardzo, bardzo dużo i spędzisz na tym wieki. Okazuje się jednak, że są specjalne wtyczki, które mogą zrobić to za ciebie. Przykładowo Retouch4Me oferuje plugin Heal OFX, który działa bezpośrednio w DaVinci Resolve i automatycznie wykrywa wszystkie takie pryszczyki, wszystkie jakieś niedoskonałości skóry i je usuwa. Firma odezwała się do mnie, żebym po prostu pokazał wam, że coś takiego istnieje, więc pokazuję. Zobaczcie. Przechodzę sobie na drugie ujęcie, na którym nie mam usuniętych tych niedoskonałości. Przechodzę do zakładki kolor i muszę tylko utworzyć nowego noda na samym samym końcu, na którego wrzucę wtyczkę Retouch4Me Heal OFX. Wrzucam. Dam jej chwilę, żeby pomyślała i zobaczcie, co się stało. Nawet jeszcze ten dodatkowy mój pieprzyk usunęło. Efekt jest niezły, naprawdę dobry i bardzo, bardzo szybki. Co prawda, jeżeli teraz kliknę spację, no to odtwarza mi się 2-3 klatki na sekundę, <laughs> więc oczywiście trzeba będzie włączyć jakiś caching, trzeba będzie nawet wyeksportować ten materiał do dalszej pracy, ale mimo wszystko oszczędność czasu jest ogromna, więc wtyczka jest stosunkowo droga, ale mimo wszystko ilość czasu, którą oszczędza, jest ogromna, także jeżeli jest to coś, co się dla Ciebie przyda, to w opisie filmu znajdziesz reflinka, z którego możesz tą wtyczkę kupić odrobinę taniej, tam jest chyba 10% zniżki. No i ja oczywiście dostanę też jakiś procent od tego Twojego zakupu. Także chyba w miarę uczciwa sprawa. No dobra, nie przedłużając, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!